Amazfit Balance 2, wady i zalety po 2 miesiącach używania. Największa zaleta? Stosunek ceny do tego, co tutaj otrzymujemy. Jest to bardzo ładny i bardzo dobrze wykonany zegarek. Mamy wodoodporną konstrukcję, możemy z nim nawet nurkować. No i mamy piękny ekran AMOLED pokryty szafirowym szkłem, co w tej cenie jest naprawdę wielką rzadkością. Do tego bardzo rozbudowane funkcje użytkowe, bo choć nie mamy tutaj eSIM-a, no to jednak możemy odbierać połączenia telefoniczne na zegarku i rozmawiać bezpośrednio z zegarkiem umieszczonym na nadgarstku, co jest fajną opcją na przykład kiedy jedziecie rowerem. Do tego w tej cenie nie zabrakło modułu NFC i płatności zbliżeniowych. No i czas pracy do 21 dni, ale po włączeniu ekranu Always on Display spada ten czas do około tygodnia, co i tak jest bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Zegarek jest kompatybilny i z Androidem, i z iOS-em, chociaż na iOSie ma kilka ograniczeń, bo na przykład nie można odpowiadać na wiadomości w powiadomieniach, na Androidzie jest taka opcja. No ale właśnie, czy ten zegarek można uznać za taki prawdziwy sportowy smartwatch i czy rzeczywiście Amazfit jest firmą, która oferuje to co Garmin, ale za połowę ceny? No właśnie moim zdaniem niestety nie, bo choć opcji sportowych mamy tutaj naprawdę multum, możecie śledzić właściwie każdą dyscyplinę sportową, do tego te funkcje są bardzo rozbudowane, bo zegarek może na przykład przekazywać na żywo tętno do komputera rowerowego, można tu podpinać czujniki, czy mocy, czy kadencji, czy zewnętrzny na przykład pas HRM na klatę, to jednak na koniec dnia algorytmy nie są tak dobre jak w Garminie. Mam tu na myśli na przykład algorytm BioCharge, który jest odpowiednikiem Body Battery z Garmina, no i też algorytm pokazujący, ile czasu nasz organizm potrzebuje do regeneracji po mocnym treningu. Bo tak się składa, że według Amazfita w sumie nieważne co zrobicie, czy to będzie taka lekka przebieżka 5 km, czy to będzie jakiś taki ostry trening rowerowy, gdzie przejedziecie ponad 100 km, to tak naprawdę ten czas regeneracji pokazywany przez zegarek będzie bardzo, bardzo podobny, a to sprawia, że ten system jest po prostu dla mnie niewiarygodny. Więc sam pomiar, same czujniki są jak najbardziej wiarygodne, to jest wysoki poziom, ale algorytmy wokół tego to nadal nie jest poziom jeszcze Garmina. Więc jeżeli szukacie czegoś, co ma świetny stosunek ceny do jakości, to jest ten model, ale jeżeli chcielibyście się skupić właśnie na samej jakości, to na rynku znajdziecie lepsze opcje i dajcie znać, którą strategię wyboru zegarka wybieracie.